Cześć widzowie, ja jestem Foxi i witam was pierwszy raz na moim kanale. Jak pewnie niektóra część z was wie, jest to mój nowy kanał, ponieważ założyłem nowy, a w tym filmie zagrałem na serwerze JJSMP, dlatego możecie zostawić mi subskrypcję oraz łapkę w górę, żeby nie ominęły was kolejne filmy. Zapraszam do odcinka.
1 8 1 5 1 2 1 3 7. Dobra, tepnąłem.
Tepnij się.
S, S, E, V, M, E. Tepasz? Bo ja się tepnąłem, tepasz?
Mhm.
Tepnij. Nie będę brał, nie chcę. A mogę siekierkę? I wiadro wody?
Tak. Ale możesz tą lepszą siekierkę.
Którą? A tą.
To weź.
Chyba że jeszcze mogę.
Miecz jest słabszy od siekierki.
A miecz mogę?
Tak. Tylko wiesz, gdzie masz tepać? Chodź, pokażę ci. Chodź.
No gdzie?
Tutaj masz tepać.
O! Tepam, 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 tepam.
Gdzie?
U nas. Tak.
Leży. Nie schodź ty, pamiętaj. Bo ja...
Zejdę. A nie, nie mogę.
To nie... No jak?
Nie mogę. Serce? Serce czy nie?
Co?
Jest serce?
Czekaj, jest. Czekaj.
Ej, czekaj, przeloguję się na cheaty, dobra?
I tepa się, tepa się. Chwila.
Dobra, Mordi, robimy to razem?
Nie ma go. Nie wiem, gdzie rzucił perłę.
Robimy razem czy nie? A może idziemy na serwer? Dawaj, tak jak ten typ ostatnio zrobił, że mówił, że sojusz szukaj ten i nas zabił.
Na co? <clears throat> Zaraz.
Dawaj, wyślę ci zapro na serwer.
Trójka.
Sojusz, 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 sojusz.
Trójka.
Trzy.
Tak.
Ej, jaki podserwer?
Ej, na chuj wy mnie zabiliście.
Ej, ej, ej,
Trójka.
Mogę?
ej, ej.
Tepa.
Dobra. Dobra, spadam. Kury! Nie gram.
Zabiłem go! Zginął!
Dobra, dasz mi z niego ity, bo ja ledłem.
Dam.
Zabił mnie. Jakbyś zabił mnie, zepchnął mnie tam na dół i zginąłem. Dasz mi ity z niego?
Dam.
Nie wiem, skaczą mi przy tym. Dobra, to ja wchodzę już na tryb. Jestem. Tepam.
Ale S w ogóle, nie?
No. Chłopie, jak ty go porobiłeś 2 sekundy.
I on miał pro 4 itemy. Dobra, wiesz co? Dobra, tepa. Odejdź! No, dawaj. Leży. Mam...
Dasz? Bo ja mam 5 serc.
Masz serce. Tepa? Dobra, tepa. Ja nagrywam. Leży. Masz serce? A to ten typ, co wczoraj, on był na filmie u mnie. Kacperek. Dobra, tepa się, tepa się.
Podaj IP, podaj IP.
Cicho.
JJSMP.pl.
Jak?
Dobra. Chłopiec głupi, nie? Idź tam.
To wyślij,
Zginął.
Ej, zdążyłem go walnąć, jak coś, dlatego wiesz.
kurwa. A ej, znacie tarapan na osoby? Idziecie stak kratek do góry, budujecie trapdora, dookoła tego
Ale my mamy.
zrobiliście to?
Ale to jest najprostszy trap, jaki może być.
No, ale... O, tepa się, tepa się, tepa się.
Tepa się, to akceptuj. Dobra, tepa się. Dead.
No kurwa, to idę.
Zginie tam. S? Sa.
Dobra, zginął.
Zginął?
Dasz mi serce? Tak, zginął.
Dam ci tylko jak zejdę.
Dobra.
Padł na dół, czy co?
No, chłop tam sam pod siebie.
Dobra.
Ej, no, my nie możemy tego robić, bo ludzie sobie sami pod siebie dają.
<laughs> Pojebany.
Tepam!
11. Dołączanie do świata, kurwa, co jest?
Mam aż 11 lat. Odejdź, odejdź!
Dlaczego Kacper dednął?
Nie wiem.
Ej, Kacper, wyszłeś z gry?
Nie dedłem.
Bo wiesz, to ja go wyzeruję i wiesz.
Dobra, wystawiłem ten mending za 5 koła.
Dostałem 10 dolców.
Z nią spotkałem typa kozackiego. Uciekam na spawna.
Kurwy.